Przypominają ludzi, potrafią kopiować nasze działania, ale nie są jeszcze w stanie w pełni nas zastąpić, ale już stały się dobrymi pomocnikami. Dzisiejszy film opowiada o najbardziej realistycznych robotach humanoidalnych na świecie. Jak wiemy, w ostatnich latach branża robotów humanoidalnych w związku z rozwojem sztucznej inteligencji stała się bardziej istotna niż kiedykolwiek. Podczas gdy kiedyś wypuszczanie jednego robota rocznie było sensacją, obecnie wypuszcza się dziesiątki różnych i zaawansowanych humanoidów rocznie. Liderami branży robotyki są Japonia, Chiny i Stany Zjednoczone. W chwili obecnej kraje te mają najbardziej zaawansowane roboty nie tylko pod względem wydajności, ale także wyglądu. Ale jest jedna firma, która rzuciła wyzwanie całemu światu i od kilku lat z rzędu tworzy bez przesady jedne z najbardziej realistycznych robotów na świecie, które przewyższają nawet konkurentów z takich krajów jak Stany Zjednoczone i Chiny. Dziś porozmawiamy o robotach rosyjskiej firmy Promobot. Opowiemy, jak Rosjanie tworzą humanoidy tak nieodróżnialne od ludzi, pokażemy proces tworzenia robotów w największych fabrykach w Rosji, dowiemy się, jakie są ich cechy i jakie są perspektywy rozwoju firmy Promobot. Promobot jest największym producentem autonomicznych robotów usługowych w Rosji i Europie, który rozwija mechatronikę, elektronikę, sztuczną inteligencję, sztuczną skórę i mięśnie, a także bada interakcję człowiek-maszyna. Promobot ma obecnie siedzibę w Perm's Morion Digital Technopark. Firma została założona w styczniu 2013 roku przez Olega Kiwokurcewa, Maksima Utewa i Igora Eremeewa. Ich pierwszy robot miał 145 cm wzrostu i ważył 70 kg. Wynalazcy sami opracowali oprogramowanie. Promobot został początkowo stworzony jako pomocnik, zorientowany na rozwiązanie konkretnego zadania. Początkowo był to robot pług śnieżny. Następnie był to robot konsultant z systemem rozpoznawania twarzy i możliwością prowadzenia rozmów i odpowiadania na pytania. Później pojawił się robot towarzysz, robot administrator, robot sekretarka wspierający zarządzanie dokumentami, robot lekarz, robot ochroniarz i wiele innych. Firma Perm sama produkuje tablice dla swoich robotów. Promobot posiada ponad 10 patentów na swoje rozwiązania. Firma podąża w kilku kierunkach, ale prawdziwym przełomem firmy były superrealistyczne roboty, dzięki którym cały świat dowiedział się o firmie Promobot. Roboty mają wygląd i mimikę ludzi. Mówią i wyrażają emocje, dzięki czemu przyciągają jeszcze większą uwagę. Ich roboty są wyposażone w ruchome ramiona, które naśladują ludzkie gesty w celu interakcji z publicznością.
Są również w stanie skanować dokumenty dla ludzi, rozpoznawać dane i przesyłać je do systemów informatycznych, mierzyć temperaturę ciała i nie tylko. Przejdźmy teraz do samego procesu budowy robota. Przenieśmy się do jednej z największych fabryk firmy i rozpocznijmy montaż. Po stworzeniu wszystkich rysunków i opracowań, inżynierowie rozpoczynają pracę nad robotem od stworzenia ramy robota. Jest ona wykonana z lekkiego aluminium, a węzły ze stali. Równolegle przygotowywane jest tworzywo sztuczne, które poddawane jest formowaniu termiczno-próżniowemu. Części są następnie obrabiane, malowane i montowane na robocie. Każda plastikowa część promobota jest poddawana obróbce ogniowej. Średnio w każdym robocie firmy znajduje się około 56 plastikowych części, a klient może wybrać dowolny kolor nadwozia. Następnie inżynierowie układają przewody, instalują płytki, serwomechanizmy i procesor. W efekcie pojawiają się urządzenia niezbędne do pracy konkretnego robota: drukarka, skaner dokumentów, terminal bankowy czy sprzęt medyczny. Pojedynczy robot składa się z prawie 2000 części. Waga niektórych robotów może osiągnąć 120 kg. Roboty Promobot działają na specjalnie opracowanym systemie operacyjnym Linux. Programiści i lingwiści opracowują bazę językową, system rozpoznawania mowy i twarzy oraz autonomiczną nawigację. Zbudowanie jednego humanoidalnego robota zajmuje średnio około 5 dni. Równolegle prowadzone są prace nad kilkoma promobotami. W ciągu roku firma montuje kilkaset robotów, ale z każdym rokiem moce produkcyjne firmy rosną i w razie potrzeby produkcja może zostać zwiększona dwukrotnie. W razie potrzeby klient może wybrać wygląd i zawód robota z określonymi cechami i kolorem włosów, a nawet własną kopią. Niczego nie można mu odmówić. Tworzenie włosów jest prawdopodobnie najdłuższą i najbardziej żmudną pracą. W końcu cały robot jest wykonywany ręcznie, a każdemu włosowi trzeba poświęcić osobną uwagę, których na głowie może być nawet 100 tysięcy. Cała procedura może trwać dłużej niż jeden dzień. Same włosy są tylko prawdziwe, ponieważ sztucznym włosom brakuje zginania i elastyczności. Ale aby włosy wyglądały wystarczająco reprezentacyjnie, do każdego robota zapraszany jest prawdziwy stylista fryzur. Oczy są również malowane ręcznie. Tęczówka, źrenica, wszystko jest rysowane cienkim pędzelkiem.
Jedna para oczu zajmuje 2 dni. Dużo czasu poświęca się również szczęce. Sztuczna skóra dla robotów humanoidalnych jest również tworzona we własnym laboratorium ze specjalnego silikonu. Grubość mierzy się z dokładnością do ułamków milimetra, zwracając szczególną uwagę na twarz, ponieważ mimika powinna być jak żywa. Równie ważna jest elastyczność skóry na dłoniach. W tym przypadku osłona musi wytrzymać liczne zginanie i rozpinanie. Aby sztuczna skóra była bardziej podobna do prawdziwej, jest zabarwiona. W rzeczywistości proces ten jest podobny do pracy wizażysty. W głowie każdego robota znajduje się 29 ruchomych modułów, które pomagają mimiki twarzy być jak najbardziej zbliżone do ludzkiego. Są one odpowiedzialne za ruch oczu, powiek, policzków, skręty głowy. Okrągły mechanizm na klatce piersiowej robota to kamera i kompleks kilku mikrofonów, które pozwalają wyłowić ludzką mowę wśród hałasów i wyszukać głównego rozmówcę. Po zainstalowaniu wszystkich przewodów i płytek, robot jest najpierw podłączany do źródła zasilania, a więc ożywa. Każdy robot Promobot przechodzi ponad 10 godzin testów. Inżynierowie szukają i rozwiązują problemy, dopóki robot nie będzie działał idealnie. Jednym z ostatnich etapów jest testowanie reakcji i emocji robota. Promobot musi być w stanie odróżnić ludzi w ogólnym przepływie, nie myląc ich z meblami lub innymi przedmiotami, odróżnić ludzką mowę od innych dźwięków, odpowiadać na pytania i wiele więcej. Oczywiste jest, że im bardziej złożony jest robot, tym więcej funkcji jest w niego wbudowanych. Na przykład roboty muzealne mają wbudowane mapy pomieszczeń, dzięki czemu mogą poruszać się bez uderzania w eksponaty. Konsultanci lotniskowi mają drukarkę kontrolną, a roboty konsularne skaner paszportów. Roboty diagnostyczne mogą być wyposażone w alkomat na życzenie itp. Istnieją roboty, które dostają ubrania. Jest ono szyte specjalnie dla nich. Promobot 5.4 jest gotowy w pełni zastąpić żywego pracownika. Komunikuje się z ludźmi, odpowiada na pytania i konsultuje, swobodnie porusza się po pomieszczeniu. Robot nawet wstaje, by się naładować, gdy zorientuje się, że kończy mu się bateria. Nie musi być stale monitorowany. Właściciel robota może łatwo dodawać nowe frazy, tworzyć własne ruchy, emocje, a nawet tańce. Sterowanie robotem jest łatwe, nie wymaga specjalnego wykształcenia. W ciągu najbliższych 20 lat roboty humanoidalne staną się integralną częścią codziennego życia.
Wyzwaniem dla światowych deweloperów będzie zapewnienie harmonijnej integracji bez podsycania obaw przed bezrobociem technologicznym. Ponieważ robotyka humanoidalna to nie tylko kwestia zastąpienia ludzkiej pracy, ale także ewolucji i wzmocnienia naszej pozycji. To zaproszenie do ponownego przemyślenia samej pracy, jej funkcji, wydajności i współpracy człowieka z maszyną. Firmy takie jak Promobot będą w stanie całkowicie zmienić świat, tworząc doskonałych asystentów, którzy staną się integralną częścią społeczeństwa, to tylko kwestia czasu. Roboty tej firmy naprawdę zasługują na szacunek za ich realizm i funkcjonalność i słusznie nazywane są jednymi z najbardziej realistycznych na świecie.